Trupia farma to teren, na którym prowadzone są badania rozkładu zwłok, które prowadzą antropolodzy sądowi. Ciała na takim terenie są zakopane w ziemi, pozostawione na powierzchni, we wrakach samochodów czy zanurzone w wodzie. To pozwala na badanie, jak i w jakim czasie rozkłada się ludzkie ciało, biorąc pod uwagę wpływ wywierany na nie przez takie czynniki zewnętrzne, jak na przykład temperatura, rodzaj gleby czy wilgotność powietrza. Ustalenie momentu zgonu może ułatwić obserwacja rozwoju larw w ciele. Wszystkie te informacje są niezwykle przydatne w medycynie sądowej. Powstanie takich farm przyczyniło się do ułatwienia pracy pracownikom kryminalistyki. Jedną z pierwszych czynności pozgonnych było i jest do dziś zamykanie oczu zmarłej osobie. Dziś robi się to tylko ze względów estetycznych, jednak kiedyś powody były inne. Wierzono bowiem, że zmarły, mając otwarte oczy, może wypatrzyć osobę, którą pociągnie za sobą. W szponach strachu to aż 40 przerażających historii, które opowiedzieli mi moi widzowie. Dołącz do osób, które już pobrały tego strasznego e-booka po niższej cenie. Spiesz się, póki cena jeszcze nie wzrosła. Mówi się, że do samej bramy cmentarnej dusza trzyma się jeszcze człowieka, dlatego też zwłoki są lżejsze. Dopiero gdy wnoszą trumnę na cmentarz, dusza opuszcza ciało i wtedy staje się cięższa. Trumna ponoć jest wtedy tak ciężka, że pogrzebnicy z trudem niosą ją na miejsce pochówku. Nagła śmierć sercowa jest inaczej nazywana nagłym zgonem sercowym. To nieoczekiwany zgon, który poprzedza utrata przytomności następujący w ciągu godziny od pojawienia się objawów. Do nagłej śmierci sercowej dochodzi u osób z chorobą serca, która została wcześniej rozpoznana lub była utajona. W średniowieczu, kiedy wierzono w duchy, gdzie tylko to było możliwe, kładziono chryzolity po to, aby wygnać i odstraszyć złe demony. Głęboki smutek, ciężkie myśli czy depresja, które izolują człowieka przed światem, według wielu wierzących w zjawiska paranormalne przyciągają złe duchy. Brak postrzegania sensu życia sprawia, że są oni bardziej podatni na ich podszepty. Niedawne badanie przeprowadzone przez Narodowy Instytut Psychiatryczny w Bostonie wykazało, że żadna aktywność nie może wyjaśnić zjawiska zwanego koszmarami. Podczas gdy wiele snów pochodzi z nieświadomych pragnień, większość koszmarów wydaje się pochodzić z odrębnej części mózgu.
W rzeczywistości, gdy badani są proszeni o przywołanie koszmarów, prawie zawsze znajdują się w tej samej części pamięci, co rzeczywiste wspomnienia fizyczne, a nie w części, w której są odtwarzane normalne sny. Inaczej mówiąc, kosmici czy inne stworzenia, które widzicie w nocy w swoich snach, są prawdziwe. Ciekawość tego, co dzieje się po śmierci, jest dobra, ponieważ nadaje życiu większy wymiar, poszerza świadomość i sprawia, że myślisz znacznie szerzej niż codzienne wydarzenia i okoliczności, które napotykasz w życiu. Dusza może opuścić ciało przez różne części ciała, w tym oczy, uszy, usta, odbyt lub palce u nóg. Na wyjście duszy może mieć wpływ stan umysłu, przy czym umysł prowadzi do wyjścia w górę, a umysł prowadzi do tylnego wejścia. Utrzymywanie umysłu wolnego od pragnień, niechęci, niepokoju i nienawiści może wpłynąć na sposób, w jaki dusza opuszcza ciało. Dusza musi narodzić się jako człowiek, aby dalej ewoluować i stać się wolnym. Istnieją królestwa poza królestwem fizycznym, które dusza może odwiedzić. Czas śmierci jest powiązany z karmą i może wpływać na dalsze życie. Wiek nie jest czynnikiem wpływającym na to, czy dana osoba się odrodzi. Wybór rodziny, w której rodzi się dusza, jest kierowany przez sanskary duszy, czyli przeszłe doświadczenia i karmy. Duszę można przyciągnąć do pewnych okoliczności i środowisk w oparciu o jej przeszłe doświadczenia i karmy. Nie jest możliwe przywrócenie kogoś do życia po tym, jak został pochowany lub poddany kremacji. Jest mało prawdopodobne, aby osoba zdecydowała się na powrót do tego samego starego ciała po śmierci. Miejsce nie jest tak ważne jak stan świadomości w chwili śmierci. Po śmierci dusza żyje, a jej uczucia są wyostrzone, a nie osłabione, a ponieważ dusza żyje jeszcze po śmierci, pozostaje dobro, które nie ginie wraz ze śmiercią, ale wzrasta, działa we własnej sferze bez żadnego związku z ciałem, co jest dla niej ciężarem niż korzyścią. Baba cmentarna to starożytny słowiański demon, który nocami snuje się w okolicach cmentarzy, rozkopuje mogiły i rozrzuca dookoła wygrzebane szczątki zmarłych. Okazuje się, że nie tylko martwi są w kręgu jej zainteresowań. Biada, jeżeli ktoś żywy zawędruje nocą na cmentarz, na którym grasuje baba cmentarna. Demon chwyta wtedy takiego nieszczęśnika swoimi długimi, czarnymi pazurami, mlaszcze jęzorem, zgrzyta ostrymi zębiskami i ciągnie pechowca między rozgrzebane mogiły.
Osoby będące w upojeniu alkoholowym lub pod wpływem narkotyków, osoby zmęczone, chore, osłabione są łatwym wejściem dla zmarłego w celu komunikacji z osobą żyjącą. Inne osoby to przypadkowo spotkani ludzie na ulicy, ale także nasi bliscy, w tym dzieci. Słuchajcie uważnie wszystkich dookoła. Zmarli mają wiele sposobów, by się z nami skontaktować, więcej niż myślimy. Zły nie ma bezpośredniego dostępu do naszej duszy. Nawet w stanie opętania, również kiedy się manifestuje, nie ma dostępu do naszej duszy, nie ma bezpośredniego dostępu do naszych myśli. On szuka drogi pośredniej, bo tylko tak może na nas oddziaływać. Jeśli ktoś o 3:00 w nocy puka do drzwi, w żadnym razie ich nie otwieraj. Dawno temu wierzono, że drzwi wejściowe to granica między dwoma światami. Dlatego jeśli więc ktoś dzwoni lub puka do twoich drzwi w nocy i widzisz, że nikogo tam nie ma, nie otwieraj, bo jeśli to zrobisz, będziesz mieć kłopoty. To mogą być duchy zmarłych, które być może w tym domu mieszkały i proszą nas o pomoc. Jeśli natomiast coś puka trzykrotnie, wróży to najgorszy scenariusz. Jeśli w tym domu ktoś choruje, oznacza to zapowiedź najgorszego.